I ważne trzy punkty.
E, tak, e, ważne, e, ważne trzy punkty, zwycięstwo dosyć pewne. E, co ja mogę powiedzieć? Bardzo się cieszymy z tych, z tych punktów, które zostały tutaj we Wrocławiu. E, w sumie w tym momencie liczy dla nas każdy punkt i każdy set. E, no i co mogę powiedzieć? Oby jeszcze tylko Rzeszów przed nami przed świętami, a później e, atmosfera świąteczna i widzimy się w nowym roku.
Rozmawiając o dzisiejszym meczu, chyba takie największe kłopoty w tym trzecim secie. Trochę rozluźnienie po przerwie, czy, czy to rywal już postawił wyżej poprzeczkę?
E, myślę, że, że być może ten wpływ tej przerwy dziesięciominutowej, bo to jednak e, chyba trochę ciężko się wracać, wraca po, po, po takim zejściu do szatni. E, natomiast myślę, że dziewczyny z Legionovii też e, mm, chciały się nam przeciwstawić i, e, i no ten set wyglądał troszeczkę nerwowo, natomiast zakończył się dla nas rewelacyjnie.
Po raz kolejny widać, że stawiacie na taką mocną, agresywną zagrywkę. Takie założenie było przedmeczowym, żeby tutaj zagrywką postraszyć rywala.
E, tak, zazwyczaj, zazwyczaj zawsze to jest tak, że jeżeli ktoś dobrze zagrywa, ten, ten ma o wiele łatwiej, więc zagrywka jest tutaj kluczem. E, no i tak jak najbardziej, e, zagrywka w tym meczu też zaważyła, tak?
Mhm. Wspomniałeś o meczu z Rzeszowem, tym ostatnim przedświątecznym. E, wiadomo, że będziecie walczyć o zwycięstwo, ale jakbyś mogła podsumować tego rywala też w kilku słowach, bo jest to no, taki zespół mocno przebudowany i też pokazujący, że jednak walczy o, o czołówkę w tym roku.
E, tak, jest to zespół, który jest bardzo mocno przebudowany, uważam, że wzmocniony. E, jest to zespół, który, o którym się bardzo dużo mówiło przed sezonem. E, co ja mogę powiedzieć? Przyjedzie do nas właściwie na dzień przed Wigilią, więc y, to też trzeba wziąć pod uwagę, że ten okres świąteczny się w jakiś sposób udziela. Natomiast ważna będzie koncentracja na tym, y, na tym meczu, żeby, żeby to zwycięstwo zostało we Wrocławiu. Natomiast uważam, że zespół z Rzeszowa jest y, mocnym rywalem.
Tak, ja dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.